Śmiechowice. Witaj, strażniku. Przed tobą szczęśliwa i beztroska kraina. Oto serce twego lochu. Broń go dobrze, gdyż jeśli pozwolisz je zniszczyć, stracisz tę krainę na zawsze. Oto nadchodzi dobry lord Antoniusz, ten, który ma w swym posiadaniu klejnot przejścia. Nie należy atakować go bez wsparcia silnej armii. Leżę. Kurnik. Dobra robota. Teraz twoje wierne, pracowite chochliki będą przenosić wydobyte złoto do serca twego lochu. Gdy złoto znajdzie się przy sercu, będzie można je wydać. Złota skala podaje stan rezerw gotówkowych. Niezły początek doprawdy, ale potrzeba ci jeszcze więcej pieniędzy. Musisz wydobyć 12 tysięcy talarów. Obserwuj. Nad chochlikami unoszą się czerwone kwiatki. Są one miarą zdrowia twych stworów i nabytych umiejętności, a także przedstawiają ich nieskomplikowane myśli. Świetna robota, strażniku. Teraz możesz zwerbować dla swej sprawy więcej stworów. Widzisz ten portal w pobliżu serca lochu? Twoje chochliki powinny się doń dokopać. Przejmą portal dla ciebie. Wtedy zobaczysz, jakie bestie się z niego wynurzą. Serce twojego lochu jest pełne. Mieści nie więcej niż 16 tysięcy sztuk złota. O, podnosisz stwora. Aby go puścić, kliknij prawym przyciskiem myszy w dowolnym punkcie swojego lochu.
Obserwuj swój portal. Jest to brama, przez którą do twojej krainy wchodzą nowe stwory, przyciągane przez różne komnaty twojego lochu. W twoim podziemiu pojawił się goblin. Jeden goblin to tchórzliwa miernota, ale stado to już coś, z czym należy się liczyć. Twoje leże jest zbyt małe, by przeciągnąć przez portal odpowiednią liczbę stworów. Powinno mieć co najmniej 15 segmentów. Powiększ je. Leże zostało wybudowane. Kliknij prawym przyciskiem myszy, by wyłączyć tryb budowania. Kurnik. Tu stwory spożywają ulubioną strawę. Kurczaki, nieustannie wylęgające się z jaj. Dobrze ci idzie, strażniku, widzisz? Gobliny wyspały się w legowisku i mają brzuchy pełne cieplutkich, mięciutkich kurczątek. Nie dekoncentruj się jednak. Wkrótce przybędzie więcej goblinów i twoja armia stanie się wystarczająco liczna, by zaatakować lorda Antoniusza. Wyczuwam włamanie. Sługusy Antoniusza przebiły się przez ściany lochu. Spójrz na nich, klikając prawy przycisk myszy na pulsujących ostrzach. Nie obawiaj się jednak, tym razem to tylko krasnoludy. Niewielkie zagrożenie dla twoich goblinów. Bezradne krasnoludy właśnie giną. Obserwuj białe kwiatki zdrowia pojawiające się nad ich głowami. Gdy wróg jest bliski śmierci, widać tylko jeden, ostatni płatek.
Odejdź, strażniku! Twoje złe moce nie splugawią śmiechowic!
Lord Antoniusz ośmielił się odezwać. Zauważ, że płatki jego kwiatu zdrowia mają specjalny kształt. Znaczy to, że Lord jest twoim głównym celem. Załatw go. Brawo, strażniku. Lord Antoniusz padł. Klejnot przejścia leży przy jego bezsilnym zewłoku, czekając na zabranie przez rogatego. A oto i on.